Potworniaki, czyli guzy dermoidalne, to są guzy jajnika, które powstają z komórek zarodkowych. To są takie komórki, które mogą przekształcać się w komórki innych dojrzałych tkanek, na przykład tkanki naskórka wraz z wytworami naskórka, czyli włosami, paznokciami, w tkankę mięśniową, tkankę kostną, chrzęstną, tkankę nerwową. Dlatego są to guzy, w których wszystkie te formy tkanek możemy znaleźć wewnątrz. Rozwijają się w różnym wieku, u pacjentek w różnym wieku, w jajnikach mogą występować jedno albo obustronnie. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach są to guzy dojrzałe, czyli w, wewnątrz występują tkanki dojrzałe, o których już wspominałam, natomiast w jednym procencie mogą to być guzy niedojrzałe i część z tych guzów niedojrzałych może mieć charakter guzów złośliwych. Często z uwagi na to, że mogą mieć różne rozmiary, mogą być również niedużymi guzami, są wykrywane przypadkowo na wizycie ginekologicznej podczas przeprowadzania badania U S G. Mogą być również duże, więc w takich przypadkach pacjentki zgłaszają się już z objawami typu bóle brzucha, powiększenie obwodu brzucha, ucisk na pęcherz moczowy czy jelita, ale jednak najczęściej wykrywane są przypadkowo. Leczenie zależy od wieku pacjentki, od jej planów prokreacyjnych, a także od charakteru tego guza. Jeżeli mamy do czynienia z guzem niedojrzałym, który w badaniu ultrasonograficznym wygląda onkologicznie podejrzanie, wskazane jest leczenie w ośrodku onkologicznym, natomiast jeżeli guz jest niepodejrzany, to zwykle kwalifikuje się pacjentkę do leczenia chirurgicznego, zwykle drogą laparoskopii, czyli operacji przeprowadzanej przez drobne nacięcia w skórze brzucha, przez które wprowadza się do jamy otrzewnej narzędzia operacyjne i kamerę. I podczas zabiegu Wykonuje się albo wycięcie samego guza z pozostawieniem prawidłowej tkanki jajnika, albo usunięcie przydatków, czyli jajnika i jajowodu jedno- lub obustronne. Tutaj decyzja co do zakresu zabiegu zależy przede wszystkim od wieku pacjentki i jej planów macierzyńskich, ale również od wielkości guza i charakteru zmiany, który oceniamy także podczas zabiegu operacyjnego. Warto regularnie kontrolować się na wizytach ginekologicznych, ponieważ tego typu niespodzianki mogą również dotyczyć nas.